Teraz jestem optymistką, śpiewam, yy, śpiewam o przyszłości, śpiewam o miłości przede wszystkim, bo to jest jakby temat, który yy, mnie nie opuszcza. <laughs> Ja jestem, ja jestem kochliwa po prostu <laughs> i naprawdę rzeczywiście yy, ten temat mnie nie opuszcza i myślę, że fajnie śpiewać o czymś takim. Każde emocje, yy, czy to złe, czy, czy dobre, one muszą być. Bez tego po prostu nie funkcjonuje. Jak jest taki dzień na przykład, kiedy nic się nie, nie, nie dzieje, nic się nie wydarzy, to ja wtedy mnie nie ma. U mnie musi się co chwilę coś dziać. O, począwszy od tego, czy gdzieś rano muszę się spieszyć, czy gdzieś muszę zdążyć, a tu make-up na przykład, a tu na przykład, że coś rodzinne, jakieś tam sprawy trzeba załatwić. Um, no, po prostu błahostki. Błahostki, a jednak muszą mieć, muszą mieć emocje, wtedy mają dla mnie bardzo duże znaczenie i wtedy nawet potrafię pisać, tworzyć piosenki, pisać teksty. A propos, właśnie na tej mojej płycie są, dwa, są dwie moje piosenki, do których tekst napisała Patrycja Kosierkiewicz. Zawsze była odwaga, bo ja tak kocham scenę, naprawdę za tym się trzęsę. Natomiast um, jest taka bojaźń, która e, wynika z tego, że, że, że ludzie, tak, ten kontakt z ludźmi, to mnie przeraża, bo kiedyś, kiedy byłam mniej znana, to nie, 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 nie było tak jak, jak teraz. Natomiast teraz rzeczywiście każdym szczegółem się przejmuję i, i tak się martwię, a to przecież ja tak zawsze mówię, jestem tak życzliwa, bo ja naprawdę jestem życzliwa osoba, ja potrafię tych ludzi zatrzymać na ulicy i mówić, Boże, jesteś cudowny, masz fajne buty, e, więc nie wiem skąd e, coś takiego się bierze, że że jest taka na przykład zazdrość, ale i co, co najbardziej mnie wkurza, bo to muszę powiedzieć, to, że ktoś anonimowo to robi, bo, bo ja, jak, zawsze jak schodzę ze sceny, potem są owacje, brawa na stojąco i to jest fajne, to jest miłe, każdy klapie ci po plecach, jest fajnie, ale potem na drugi dzień ci wszyscy ludzie, którzy byli na koncercie, komentują to wszystko, czyli po prostu komentują przeważnie negatywnie. Nie wiem, skąd to się bierze, bo we mnie naprawdę jest bardzo dużo pozytywnej emocji, więc nie wiem, skąd takie negatywne e, informacje i, i taka, nie wiem, i takie dogryzanie, wbijanie szpilki w brzuchu, tak jak to mówię, wiercenie wiertarką, <laughs> to jest dobre określenie, e, skąd, skąd to się bierze. Ale mam nadzieję, że teraz e, ludzie, państwo, wszyscy, którzy dostaniecie tę płytę e, e, w ręce e, i, i posłuchacie przede wszystkim na spokojnie, bo tam, tam jestem cała ja, od początku do końca, wszystko z życia wzięte. Myślę, że trochę się zmieni zdanie na mój temat, przestaną te portale internetowe i w ogóle wszyscy komentować i odbierać mnie negatywnie, tylko spojrzą na mnie trochę w innym świetle, bardziej, bardziej pozytywnym.